Cześć, witam serdecznie moich widzów. Co zrobić, jeżeli wiertarka nam przestała funkcjonować, wyczerpał się akumulator, nie można go naładować? Nic trudnego. Popularna wkrętarka SPARKY o symbolu BR12E, jak również możemy to odczytać na akumulatorze BR12E kreska B1HR. Popularny sprzęt. Pokażę Wam, jak wymienić ogniwa. Czasami jest tak, że nie warto wymieniać całej wiertarki. Wystarczy dokupić wymienne ogniwa i pokażę Wam, jak można wymienić gotowy zestaw ogniw, które można dostać w sieci handlowej. Czynność banalnie prosta, jednak jest parę szczegółów, na które warto zwrócić uwagę. Chodzi głównie o bezpieczeństwo, żeby nie doszło do pożaru czy jakiegoś przypadkowego zwarcia. Zaraz Wam pokażę po kolei, jak wykonać poszczególne czynności i na co zwrócić szczególną uwagę podczas takiej wymiany ogniw. Zapraszam do oglądania odcinka. Chociaż proces wymiany jest dosyć prosty, warto zwrócić uwagę na zagwozdki, że tak powiem, techniczne, żeby nie doszło do uszkodzeń akumulatora lub czy nawet pożaru. Przy pomocy wkrętarki ręcznej wykręcę wkręty obudowy. Zdejmujemy obudowę. Delikatnie wysuwamy styki, które są umieszczone w górnej części. Ściągamy obudowę. O! Tak to wygląda. Ogniwa akumulatorów umieszczone wewnątrz. Wysuwamy. To są nasze ogniwa, które zużyły się podczas eksploatacji sprzętu. One mają swoją wytrzymałość i nie są wieczne, dlatego mamy dwa wyjścia. Albo wymienić wiertarkę z akumulatorami. Natomiast jeżeli faktycznie wkrętarka jest dobrej jakości, nie jest zużyta, jest sprawna i mocna, możemy pokusić się na wymianę właśnie tych ogniw.
Należy tylko przełożyć elementy elektroniki, które są umieszczone w tym ogniwie po prawej stronie. Zwróćcie uwagę, czynność dosyć prosta. W tym miejscu, tutaj posłużę się pensetą, jest umieszczony tak zwany bezpiecznik dwuamperowy, który zabezpiecza nam sprzęt podczas pracy. I teraz, jeżeli my jego nie przełączymy do nowego ogniwa lub wykonamy tę czynność wadliwie, możemy spowodować, że nie będzie nam wiertarko-wkrętarka funkcjonować. Zaraz pokażę Wam, jak to wszystko po kolei zrobić. No dobra, włączamy naszą lutownicę, niech ona się grzeje. Bardzo ważnym etapem podczas całej wymiany baterii jest odłączenie zasilania. Wiadomo, że ogniwo jest wyczerpane, już zużyte, ale ono jeszcze pewne ładunki posiada, które mogą zagrozić nam podczas całej pracy, którą zaraz będziemy po kolei wykonywać. W pierwszej kolejności należy odłączyć zasilanie, które jest tutaj, żeby nie było zagrożenia w trakcie całej naprawy. O, w ten sposób rozłączamy. Dobra, już mamy to załatwione. Jest to plus ogniwa zasilającego. Teraz możemy czuć się bezpieczniej, ponieważ już obwód elektryczny jest rozłączony i nie stanowi nam jak gdyby bezpośrednich zagrożeń. Dla porównania może pokażę zestaw nowych ogniw i ten demontowany po prawej stronie zużytych już. I teraz producent ułatwia sprawę w taki sposób, że są tu dwa bieguny minusowe. Tu na dole jest biegun plusowy, gotowy do montażu. Ten biegun podłączymy jako ostatni. Żeby nie pomylić kolejności, ja to wszystko porozłączam. Odłączę. O, dobra, dołączyłem. Teraz użyję rurki termokurczliwej do zaizolowania przewodu. O, dobrze. Te ogniwa stare i nowe warto ułożyć obok siebie, żeby nam się coś nie pomieszało. I teraz przystępuję do kolejnej rzeczy. Czyli tak, umieściłem rurkę termokurczliwą, a teraz przylutuję tą część do nowego ogniwa, tego po lewej stronie. Pamiętajcie o tym, żeby wykonać mocne, pewne połączenie, żeby lut był wygrzany, żeby nie był zbyt zimny. O.
Bo tylko wtedy mamy pewność, że połączenie jest stabilne, trwałe i nie jest kruche. Nasuwamy teraz rurkę termokurczliwą, żeby odizolować łącze. Opalamy ją płomieniem, żeby obkurczyła nam się na wszystkich stronach. I mamy eleganckie połączenie zakończone. Musimy odłączyć tą część blaszki od ogniwa i przylutować tą tutaj po lewej stronie. Można na wstępie mechanicznie usunąć. To właśnie zrobiłem. I teraz spróbujmy to przylutować do nowej części. Pokrywamy tą część cyną, żeby było wstępnie przygotowane podłoże do lutowania. O, dobra. I drugą część pokrywamy z tej strony. Przygotujemy podłoże do lutowania, żeby cyna była równomiernie naniesiona. Pozwoli to nam wykonać trwałe połączenie, twardą spoinę, która nie będzie krucha, która będzie przewodzić dobrze prąd elektryczny. Jeszcze trochę kalafonii. O, sobie jeszcze nałożę troszeczkę cyny i przystępuję do łączenia drugiej części. O, nakładamy. Ja tu jeszcze może dołożę trochę cyny. Teraz zobaczcie, profiluję tą część, o, wyginając do właściwego kształtu. O. Ona będzie stanowiła nam górną część naszej baterii. Teraz zobaczcie, kolejna czynność. Ja tu założę koszulkę termokurczliwą, która pozwoli nam osłonić przewód przed ewentualnym zwarciem. Założyłem nawet dwie koszulki dla pewności i postaram się przylutować tą część przewodu do tego właśnie tutaj połączenia. Profiluję w tym kierunku. I tak przygotowany przewód lutujemy do kolejnego bieguna, tym razem bieguna plusowego. Również pamiętajmy o dobrym wygrzaniu lutu. O, co właśnie nastąpiło. I teraz nasuwamy nasze rurki termokurczliwe. Wygrzewamy płomieniem. Dla pewności damy jeszcze jedną rurkę termokurczliwą. O, już jest dobrze.
Dla pewności założę jeszcze izolator na nasz bezpiecznik, żeby odizolować od ewentualnych zwarć. O, proszę bardzo. I następnie umieszczamy całość dokładnie w tej pozycji. Ten bezpiecznik zabezpieczy nam ogniwa przed niepożądanym zwarciem oraz przed przegrzaniem całego układu baterii. Nie dopuści do ewentualnych niespodzianek, zabezpieczy również od zniszczenia ogniw. Bo wiadomo, może wystąpić jakieś zwarcie, może coś się stać poza tym układem, dlatego on jest tutaj konieczny i on pełni swoją funkcję. Ja teraz może pokażę wyczyszczenie tych styków z zanieczyszczeń. Ja się posłużę w tym celu papierkiem ściernym o gradacji 400. Czyszcząc te styki, będziemy mieli lepszy kontakt, co za tym idzie lepsza wydajność pracy z ogniwami. Z drugiej strony też wyczyścimy. Dobra. Można jeszcze użyć preparatu Kontakt 60. On również bardzo ładnie czyści styki i nanosząc na szmatkę możemy usunąć zanieczyszczenia rdzy konektorowej oraz przemyć styki ze wszystkich stron, żeby stanowiły one dobre połączenie. No, a może wystarczy tego czyszczenia. Składamy i możemy już przystąpić do zakładania dolnej części obudowy. O, bardzo ładnie nam wszystko usiadło. Na koniec jeszcze warto tutaj umieścić dodatkową podkładkę izolacyjną, co właśnie teraz zrobię. Zabezpieczy nam to układy przed ewentualnym zwarciem i dociśnie te ogniwa do góry, do tej części obudowy. No to zakładamy. Wszystko ładnie nam się ułożyło. O. Ładnie ogniwa siedzą. Możemy przystąpić do skręcania. Nie ma szczelin, czyli wszystko powinno funkcjonować. Załączamy wkrętarkę. Pamiętajcie jeszcze, że przed założeniem ogniw musimy naładować je do stanu pełnego naładowania i warto te ogniwa jeszcze rozładować, następnie znowu je naładować, wykonywać takie przynajmniej 2-3 cykle, żeby ogniwo się właściwie uformowało podczas ładowania i rozładowania. Wtedy ono będzie nam dłużej pracować i zapewni nam stabilność pracy z tą wkrętarką. Zaraz sobie to ogniwo naładujemy, zobaczymy, jak to wszystko dalej będzie funkcjonować. Żeby ogniwo pełniło swoją funkcję, należy je naładować w ładowarce i to zaraz zrobię. Zauważcie, że już jest kontrolka zielona, czyli bateria naładowała się. Wyciągamy, możemy sprawdzić, jak ona funkcjonuje z naszą wkrętarką. Zakładamy, czyli Możemy się cieszyć, że sprzęt nam dalej posłuży. Pamiętajmy jeszcze na koniec o tym, żeby tych starych ogniw nie wyrzucać do śmietnika, tylko do miejsc do tego wyznaczonych. Oczywiście, wiadomo, dbając o środowisko naturalne. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o dzwoneczku, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.